Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać <clears throat> kolejny album, który zrobiłem również z kolekcją papierów Stamperii Sea World. No i powstał z tego taki dosyć ciekawy album, nietypowy, ponieważ tak samo jak wtedy robiłem go z całych arkuszy papierów 30 na 30 cm i postanowiłem właśnie, żeby znowu nie przecinać tych papierów, wyeksponować je wszystkie w takiej postaci, jakiej są. Więc są tutaj łącznie cztery papiery, ostatnie cztery papiery z tej kolekcji Sea World. I tutaj macie okładkę główną, na którą nakleiłem taką różę, kompas w postaci róży i tak jakby tutaj powiedzmy zegara. Mamy północ, południe, wschód, zachód. I tutaj na okładce nic więcej nie robiłem. Pokażę Wam teraz, jak wygląda każda strona, przy czym nie są one niczym ozdabiane, ponieważ same w sobie one są już po prostu bardzo piękne. Także mamy tu tak naprawdę te papiery, które mi się najbardziej podobały i które odłożyłem je na bok z myślą o wykorzystaniu w jakiejś innej pracy. No i akurat się nadarzyła taka okazja. Tutaj mamy świetny motyw właśnie z kobietą, która ma we włosach trybiki, plus jeszcze jakąś tam rafę koralową, kolczyki z kotwicą. I tutaj równie można bardzo fajnie wykorzystać na przykład na zdjęcie te miejsca, które nie będą powiedzmy przysłaniać tej postaci. Całkiem fajnie to wygląda. I teraz mamy kolejną stronę z takim motywem marynistycznym w postaci sznura plus, że tak powiem, mechanicznego kompasa, plus tutaj tak jakby to był zegar, jakiś róża, nie do końca pamiętam nazwę. Tu mamy świetną ośmiornicę i tak samo można wykorzystać te narożniki, aby nie przysłonić tego głównego motywu, można zdjęcie przyciąć do takiego formatu, aby właśnie to nie kolidowało.
I każda ze stron nie ma tutaj żadnego dodatkowego ozdobienia, ponieważ z tej kolekcji posiadałem tylko te papiery 30 na 30 cm. Nie miałem die-cutsów, nie miałem naklejek, tak jak w przypadku innych kolekcji, także tu musiałem się ograniczyć do tego, co miałem. Ale to nie jest wszystko jeszcze, to Wam świetnie pokażę. Zobaczcie, jaki tu fajny motyw rdzy, przekroje statków, no i ta ośmiornica w tym hełmie płetwonurka, no to po prostu jest prześwietne. I tak samo można wykorzystać, powiedzmy, tą stronę na zdjęcia. A tutaj mamy świetną ośmiornicę mechaniczną, industrialną, jellyfish. I tak samo tutaj są fajne miejsca na zdjęcia, nie przysłaniające tego motywu właśnie ośmiornicy. No i tu mamy koniec tego albumu, ale tak naprawdę to nie jest koniec, ponieważ jak widać tutaj są takie kolorowe wstążeczki, powiedzmy, że różowe. Akurat innego koloru nie miałem i tutaj wymyśliłem tak, że jak łączyłem te strony ze sobą, to nie kleiłem całej powierzchni, tylko kleiłem, tworzyłem takie kieszenie pomiędzy tymi papierami. I mamy tutaj wyjmowane takie karty na zdjęcia dodatkowe, dwustronne. I jest to świetne, świetne właśnie zagospodarowanie takiego albumu. O, zobaczcie, świetne zagospodarowanie takiego albumu i dodatkowe właśnie powierzchnia na zdjęcia. To jest jedna kieszeń. Zaraz Wam pokażę w przekroju, jak to wygląda. I tu mamy kolejne karty, które świetnie się prezentują. Można by jeszcze okleić jakimś papierem ozdobnym, ale chyba nie ma to sensu, ponieważ jak dojdą zdjęcia, to to i tak już będzie miało dosyć swoją grubość. I teraz jakby spojrzeć na przekrój, a to widać, że tutaj jest klejenie po tej powierzchni każdego papieru ze sobą oraz tutaj. I tu powstały takie fajne kieszonki, które świetnie pomieszczą te karty właśnie ze zdjęciami, albo z pamiątkami jakimiś naklejonymi, albo ogólnie pamiątki można tutaj też włożyć i naprawdę ciekawie się to prezentuje. A złożę jeszcze jedną kartę przykładową, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda. Przez to, że ten album ma taką budowę, karta musi się cała wsuwać do środka, ponieważ inaczej nie dałoby rady otworzyć tego albumu na danej karcie. No, jest trochę problem z wsunięciem tej karty, No, ale po wsunięciu zostaje tylko wstążka, którą łatwo można wyciągnąć. Także to jest mój album z ostatniej kolekcji właśnie Sea World Stamperii. Przepiękny, niesamowity, magiczny, po prostu steampunkowy, morski, marynistyczna kolekcja industrialna ze świetnymi papierami. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik i ta moja praca. Nie jest ona zbyt bogata, ponieważ nawet nie chodziło mi o to. Tylko jedyny motyw właśnie dekoracyjny to jest właśnie ta bermata z takim wzorem właśnie kompasu. Także mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba. Może Was zainspiruje do stworzenia takiego własnego albumu. Dzięki wielkie, cześć!